Preferujesz mocniejsze makijaże albo po prostu chciałabyś się nauczyć takiego przydymionego oka na imprezę, to zapraszam serdecznie na tutorial makijażowy. Taką paletkę, jak i wszystkie kosmetyki użyte do tego makijażu możesz zakupić u mnie razem z doborem produktów dopasowanych typowo do Twojej urody. Dziś w paletce mam trzy cienie, ale główne skrzypce gra tak naprawdę wodoodporna konturówka, którą rozcieram wzdłuż górnej i dolnej linii rzęs. Wystarczą Ci do tego makijażu tylko dwa pędzelki, jeden do rozcierania, drugi do nakładania. Następnie sięgam jeszcze po wodoodporny eyeliner, żeby zrobić taki delikatny dzióbek w wewnętrznym kąciku. Jeszcze oczywiście rama mojej twarzy, czyli delikatne podkreślenie brwi i policzki, dlatego że w paletce mam też róż i bardzo piękny diamentowy rozświetlacz. Na ustach różowa wariacja, czyli konturówka do ust, którą rozjaśniam jaśniejszą pomadką. Zostaw serduszko i zaobserwuj mnie po więcej takich tutoriali makijażowych.